Cześć, wybraliśmy się z redakcji Polygamii nad morze do siedziby firmy V R Visio, żeby pobawić się H T C Vive'em. Firma ta, y, bierze udział w programie partnerskim H T C i Valve i przygotowuje aplikacje na te gogle. Ma już sprzęt, który niedługo wjedzie na półki sklepowe. Będziemy mieli okazję zrobić unboxing i się nim pobawić. Nasze pudło z H T C Vive'em jest monstrualne. Aż sam jestem ciekawy, jak to wygląda w środku i co tam się znajduje dokładnie. Teoretycznie wiem, ale na moje oko powinno to zajmować o wiele mniej miejsca. Ach, tu mamy rzecz chyba najmniej emocjonującą, bo wszystkie kable. Choć to jest bardzo ważne, bo dzięki tym kablom możemy chodzić po pokoju i, e, po prostu brać czynny udział w tych aplikacjach. Są kable, jakieś ładowarki do kontrolerów. Także na razie to zostawię, bo nie jest to najciekawsza rzecz w tym wszystkim. To są dwa sensory, które montujemy w rogach naszego pomieszczenia i dzięki temu możemy się swobodnie poruszać w czasie gry po całym pokoju. I tak jak działa Kinect na przykład, że wychwytuje nasze ruchy i przekłada je do gry. Także na razie odkładamy na bok i sięgamy dalej. Ogromne pudło po to, żeby schować dwa kontrolery. Chociaż warto im poświęcić chwilę, bo to jest ciekawe, że jest użyta dokładnie ta sama technologia, która działa w Steam kontrolerach, czyli takie połączenie touchpada z D-padem, czy nawet z gałką analogową. Gra się na tym dosyć ciężko, bo grałem w Dying Light swego czasu na Steamboxie i nie byłem zachwycony, ale to się za to rewelacyjnie sprawdza we wszystkich grach ruchowych właśnie w wirtualnej rzeczywistości. To uchwyty, dzięki którym możemy te dwa wspomniane sensory zamontować w rogach naszego pomieszczenia, przykręcić do jakichś rur albo innych elementów, czy nawet mebli. No i w końcu przechodzimy do dania głównego, czyli największej, najcięższej paczki z tego całego kompletu. Jak tu już nie będzie tych gogli, to ja nie wiem, gdzie one będą. Spójrzmy. Podejrzewam, że ta wersja sklepowa może być trochę bardziej kolorowa, czy jakieś tam będą jeszcze dodatkowe ulotki, instrukcje. Tutaj, jak widzicie, jest dosyć surowo, no ale daje to jako taki obraz, czego się można spodziewać. Nie tak łatwo jest to wyjąć.
Zdjąłem pokrywkę, trochę niechcący, ale załóżmy, że tak miało być. I tutaj mamy cel naszej parugodzinnej podróży do Gdyni. Tadam! Tak wyglądają gogle. W stanie naturalnym, świeżo wyjęte z fabrycznego pudła. Jest to już ten model najnowszy, który posiada wbudowaną kamerkę. Jest to całkiem nowy feature w tych okularach. Nie mamy gwarancji, czy ta wersja sklepowa dokładnie tak samo będzie wyglądać. Mogą być małe korekty. Te kabelki może będą trochę bardziej schowane. Też nie wiadomo, czy to logo będzie tutaj napisane. Ale generalnie cała reszta się zgadza. Jest to sprzęt już finalny, czy bardzo blisko tego, co będzie w sklepach, z tymi kablami, dzięki którym możemy chodzić po pomieszczeniu. Właściwie na szybko oceniając, dużo cięższe są kable od samych gogli. Są naprawdę leciutkie. Wydaje mi się, że na przestrzeni lat, jak na tym pracowano, znacznie udało im się zredukować wagę tego urządzenia. Takie pierwsze wrażenie na sucho jeszcze przed podłączeniem tego do, do komputera, to że wygląda to naprawdę bardzo solidnie i profesjonalnie i że jest bardzo lekkie. Ja się strasznie bałem, że te gogle będą ciężkie i będzie się w nich po prostu ciężko grało dłużej niż piętnaście minut. Wygląda na to, że jest to całkiem dobry sprzęt i trzeba pamiętać, że to jest pierwsza generacja tak naprawdę konsumencka i właściwie co roku czy co kilkanaście miesięcy, zakładam, będą nowe wersje, lżejsze, lepsze, szybsze, więc jest to naprawdę fajny kawałek sprzętu, tylko szkoda, że tak drogi.